Witam wszystkich. Piękny, słoneczny dzień. Jeszcze chwilowo. Także wstawajcie szybko na dwór. Korzystajcie z tego prawie czystego nieba, bo już zaczynają swoje manewry podniebne. Rzeźko przymroziło, ale bardzo przyjemnie. Także jak możecie zrobić sobie poranny spacer, to korzystajcie. To korzystajcie, bo jeszcze jest w miarę fajnie. Przypuszczam, że za godzinę, dwie nie będzie już tak fajnie. Ptaszki śpiewają, Polaczki zapindalają do pracy, a tymczasem poranny spacerek już w trasie, w czasie pracy. Żeby nie te cholerne samochody, to by się człowiek fajnie odprężył i zrelaksował przy tym śpiewie ptaków, no ale ktoś kiedyś durne powiedzenie wymyślił, że niby wszystkiego mieć nie można. <laughs> Także zachęcam raz jeszcze, bo widzicie, że technologia poszła do przodu.
Jakimś innym dziadostwem się teraz zabawiają. Za chwilę, za jakieś 3-4 godziny to słońce będzie bardzo drażniące. Nie da się już na nie patrzeć. No ale jeszcze póki co warto wykorzystać ten moment. Także życzę wszystkim spokojnego i dobrego dnia i do usłyszenia.